Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj kolejny odcinek, ponieważ na zewnątrz ciągle pada. Postanowiłem dzisiaj nagrać odcinek taki troszeczkę stacjonarny. No i ze względu na to, że dotarł do mnie już zestaw Bluetooth. Jest to zestaw Bluetooth do kasku, czyli tak zwany interkom. Znaczy to nie jest taki zupełnie pełny interkom, tylko to jest zestaw taki słuchawkowy na Bluetoothie pięć dwa. Mam zamiar go dzisiaj zamontować do swojego kasku. No i przetestować, jak on będzie działał. Zakupiłem go z tego względu, że często właśnie na przejażdżkach właśnie gdzieś skuterkiem po prostu dzwonił do mnie telefon, musiałem się zatrzymywać, musiałem oddzwaniać, tak? A na obecną chwilę będę mógł sobie w trakcie popołudniowej przejażdżki po prostu odebrać telefon, jak ktoś do mnie zadzwoni. Mało tego, dzięki temu zestawowi w trakcie jazdy będę mógł sobie posłuchać muzyczki. Oprócz tego będzie można po prostu jednocześnie słuchać muzyki. Będę miał kontrolę nad nawigacją, czyli wszystkie komendy głosowe z nawigacji będą do mnie trafiały w trakcie słuchania muzyki. A oprócz tego, jeżeli ktoś zadzwoni, to będę mógł po prostu odebrać. Żeby nie przedłużać na mojej gadki, zobaczymy, co jest po prostu w zestawie. Zestaw, proszę, instrukcja obsługi w języku polskim. Świetnie. No i tak, cały nasz zestaw, czyli tak, słuchawka, mikrofon. Mikrofon ma taką gąbeczkę na zamontowaną, drugi głośnik oraz port ładowania. Jest to mikro U S B, kabelek do ładowania, zestawy rzepów zapasowe, zapasowa naklejka widzę jest też, żeby przykleić do kasku, oraz zapasowa gąbka na mikrofon. Montaż tego powinien być bardzo prosty. Montuje się to za pomocą rzepów do kasku. Każdy rzep ma taką podklejkę z taśmy dwustronnej. Akurat to nie jest trzy M, jakiś inny. Mam nadzieję, że będzie trzymać. I po prostu Jedną część w środku w kasku przyklejamy. Druga część jest już naklejona tutaj rzepa na e, słuchawkę. Przykładamy i to się powinno w miarę ładnie trzymać. Zaraz przetestujemy, jak to działa, jaki jest z tego dźwięk. E, na czym najbardziej mi też zależało? Zależało mi też na tym, aby w trakcie jazdy, jakbym kręcił jakiegoś vloga, no to żeby ten mikrofon posłużył mi jako mikrofon bezprzewodowy, który bym w, w trakcie, żebyście mogli słyszeć, co, co ja mówię, jak jadę skuterem, a niebawem mam nadzieję, że motocyklem. Także zabieram się do montażu w moim kasku. Mój kask już jest taki dosyć sfatygowany, dosyć stary jak i ja. No ale cóż, zabieramy się do pracy. Aby zamontować taki zestaw, z środka kasku musimy troszeczkę wybebeszyć parę rzeczy. Musimy tutaj zrobić miejsce na ten zestaw Bluetooth. Moduł będę przymocowywał z lewej strony, żeby po prostu nie odrywać ręki od manetki gazu w trakcie odbierania. Więc prawdopodobnie będzie on tutaj tak z tej strony przyklejony. Poprowadzony przewód i to wszystko. Teraz tylko tak, czy to się zdejmuje? Czy jest to demontowalne? To jest dobre pytanie. Tu jest taka guma. Są tutaj takie miejsca właściwie w, chyba w każdym kasku. Są tutaj w środku takie miejsca obok pasków. Są takie zagłębienia. Podejrzewam, że to jest właśnie chyba specjalnie właśnie zrobione pod właśnie interkomy, żeby można było tam ten zestaw wcisnąć. Tylko jak przełożyć teraz przewód tutaj na zewnątrz? Chyba nie ma takiej możliwości, czyli będzie musiał iść przewód od na zewnątrz. Okej. Dobra. Zacznę od przyklejania właśnie tych rzepów w środku. I za pomocą nożyka ściągamy tą warstwę tego papieru, aby ten klej został. O. I przyklejamy. O, mocno trzyma. To dobrze. I wklejamy teraz tego rzepa do środka. Słuchajcie, normalnie miejsce jak, jak pod ten kask. Jakby to tak stamtąd miało być.
Druga strona. Ale co wam powiem, to wam powiem, ale klej naprawdę jest tutaj rewelacyjnie mocny. Wkleja, wklejamy drugą. Nie, normalnie jakby stąd leżał. Jakby to było stąd. Ok. Teraz nasz interkom wkładamy do środka i za pomocą tego rzepa go przyklejamy. Czyli tak, lewa strona to tu. Ogólnie sorry za dźwięk dzisiejszego odcinka. Niestety przy ostatnim nagrywaniu e, uszkodziłem swój mm, telefon do nagrywania. Po prostu mi spadł, roztrzaskał się i nie jestem w stanie już nim nagrywać, bo nic po prostu nie widzę, co nagrywam. I, no i niestety została mi tylko kamerka D J I Osmo Action, którą mam w posiadaniu. I nią dzisiaj nagrywam właśnie ten odcinek, bo ponieważ już dosyć długo nie było żadnego odcinka, więc o, przewód od ładowania mamy już schowany. Teraz przeciągamy jeszcze na drugą stronę drugą słuchawkę. Wszystko chowamy tutaj po prostu za te gąbki z tyłu, żeby nic nam nie wylazło. Najlepiej byłoby tą całą tutaj wyciągnąć ze skorupy, ale ten kask jakoś tak niechętnie chce współpracować. No i dobra. Mamy już przymocowany mikrofon, to ja bym tu puścił chyba pod spodem, mi się wydaje. Pod tą gąbką. O. I teraz go przez pod gąbeczką po prostu przełożę. Bo innej po prostu opcji tutaj nie ma, nie widzę. Super. O, nie będzie przeszkadzało, nic nie będzie wadziło. Perfekto. Teraz tylko nasza gąbeczka na mikrofon.
Tutaj go przykleję. Dodatkowo ten przewód też przykleję, żeby on tutaj tak za bardzo nie dyndał, żeby nie irytował mnie za bardzo w trakcie ściągania i zakładania. I ten zestaw Bluetooth jest marki Kady. I tak jak producent tutaj mówi, że niby a, jest to Bluetooth pięć dwa, czyli dosyć wysokiej klasy. O, trzyma się. A ten przewodzik to jeszcze dodatkowo ja go przykleję, żeby tu nie wiochtał się. O, jest super. No i dobra, słuchajcie, no ile to zajęło? pięć minut i mamy e, zamontowany nasz zestaw Bluetooth. Wszystko jest tak, jak powinno być. Czas go przetestować. Włączamy przytrzymaniem przez trzy sekundy. Dioda mryga na czerwono-niebiesko. Teraz musimy się połączyć z telefonem. Ja mam tu teraz taki zastępczy telefon Oppo. Włączamy Bluetooth. Łączymy się. Jesteśmy już połączeni. Automatycznie połączenie, mryga tylko niebieska dioda. I przy okazji widzę, że e, naładowanie baterii do tego zestawu to dziewięćdziesiąt procent. Teraz sprawdzimy, jak słychać, jaki jest odbiór. Powiem Wam, że nawet nie dotykam mikrofonu ustami. Jest wszystko w porządku. Na uszy nie uwiera, nawet nie czuć, że on tam jest. Spróbujmy teraz włączyć sobie jakąś muzyczkę z YouTube'a. O, słuchajcie, akurat włączyłem live, e, live e, Bikeratora. No, słyszę go bardzo głośno i wyraźnie.
No, wszystko ładnie leży. A włączmy jakąś muzyczkę. Jakąś muzyczkę. No, słuchajcie. Wszystko jest. Leci. Mamy hity jakieś z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dźwięk, e, troszeczkę jest taki, jakby bym powiedział, że troszeczkę taki większość, e, niskich, e, wysokich tonów niż niskich. Może jak inaczej ułożę pod innym kątem tutaj. No basów tutaj niestety nie ma, ale dźwięk jest dosyć bardzo czysty. A teraz najbardziej, najlepsza, największa opcja, jaka mnie tu interesuje, to jest, jak czy będę nagrywał, czy będzie, e, słychać mnie to, co mówię. I teraz tak. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, interkomu, Bluetooth pięć dwa. Mam nadzieję, że słychać. Jak nie, to będę rozczarowany. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, interkomu, Bluetooth pięć dwa. Mam nadzieję, że słychać. Jak nie, to będę rozczarowany. No i słuchajcie, to co najważniejsze mnie interesowało to jest, wyłączę teraz komendy, od razu są głosowe, że został wyłączony. No i patrzcie. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, interkomu, Bluetooth pięć dwa. Mam nadzieję, że słychać. Jak nie, to będę rozczarowany. Także o to, e, walczyłem. Teraz w trakcie jazdy nie dość, że będę mógł, e, odebrać telefon. Druga sprawa, będę mógł, e, nagrywać sobie vlogi w trakcie jazdy. Będę mógł Wam opowiadać to, co widzę. E, oraz, e, będę mógł sobie posłuchać muzyki w trakcie jazdy. Tego, co tutaj zauważyłem, mm, e, Jest to do każdego rodzaju kasku, czy do zintegrowanego, czy do szczęki, do crossowego, do retro. Ale żebym się zgrzał, zakładając na chwilę ten kask. Częstotliwość od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców. No akurat tutaj dwudziestu herców to na pewno nie ma, bo, bo ten dźwięk jest taki bardziej sopranowy. Zasięg dziesięć metrów od telefonu. Pojemność baterii to jest trzysta miliamperogodzin. Ma tutaj dodatkowo jakieś funkcje Music Control. Super bass, no tutaj basów akurat nie ma żadnych, no chyba że jeszcze są jeszcze jakieś ustawienia z, z telefonu, to jeszcze trzeba będzie zobaczyć. Głośność do stu piętnastu decybeli, tutaj słyszalność tego będzie bardzo dobra. No i tutaj specyfikacja tego to wersja Bluetooth pięć dwa, częstotliwość bezprzewodowa to jest od dwa tysiące czterysta gigaherców do dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt, pasmo przenoszenia od dwudziestu do dwudziestu kiloherców, zasięg transmisji z dziesięć metrów, moc znamionowa R M S to jest trzydzieści miliwatów razy dwa, głośniki dwieście czterdzieści łamane przez trzydzieści milimetrów, bateria akumulator litowo-polimerowa trzy przecinek siedem wolta trzysta miliamperów, zabezpieczenie przed nadmiernym prądem, przeładowaniem i przegrzaniem na P C B. Z tego, co jeszcze tam doczytałem, tu jest oczywiście też instrukcja, jak sparować z telefonem. Jest oczywiście standardowe hasło cztery zera. To chyba wszystko, co, co ten prosty zestaw Bluetooth nam tutaj oferuje. To, co chciałem osiągnąć, to osiągnąłem, czyli będę mógł w trakcie jazdy odbierać połączenia, to jest pierwsze primo. Będę mógł sobie posłuchać muzyki, to jest drugie primo. I będę mógł vlogować teraz w trakcie jazdy, to jest trzecie primo, no chyba najważniejsze. W dzisiejszym odcinku to na tyle, więc zapraszam Was na niebawem na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że już teraz pogoda się poprawi, więc e, zaczniemy na zewnątrz więcej e, robić odcinków.
A few moments later.
Minęło trochę czasu,
Much, much, much later.
a może jeszcze trochę więcej. Teraz mogę Wam wydać obiektywną opinię co do tego interkomu, w cudzysłowiu. Jest to zestaw Bluetooth do naszego telefonu, który pozwoli nam porozumieć się, zadzwonić lub posłuchać sobie muzyki.
Przetestowaniu tego zestawu Bluetooth mogę Wam po-, powiedzieć tak. Dla kogo jest ten zestaw? Dźwięk, który słyszymy w słuchawkach, jest dosyć poprawny, aczkolwiek nie doszukamy się tam czystego dźwięku basów, sopranów, są tam bardziej średnie tony. Zestaw Bluetooth przeznaczony jest bardziej dla skuterzystów, motorowerzystów, z tego względu, że do prędkości osiemdziesięciu na godzinę w zupełności on wystarcza, porozumieć się przez niego idzie bardzo dobrze. Już powyżej niestety osiemdziesięciu na godzinę niektóre słowa są urywane z tego względu, że cały ten zestaw Bluetooth posiada tak jakby wyciszenie szumów. Zależy też jeszcze, jaki będziecie mieli kask. Ja na przykład w moim kasku nie mam podbródka, więc zawirowania powietrza mogą powodować właśnie mm, włączanie tego filtra redukcji szumów i przez to właśnie zrywa mm, niektóre słowa i słyszalność jest wtedy troszeczkę gorsza. Do miasta jak najbardziej ten zestaw się nadaje, możecie śmiało używać, ale na trasę jadąc przelotowo dziewięćdziesiąt, sto, powyżej stu, niestety ten zestaw już nie zdaje egzaminu. Dlatego na obecną chwilę trzeba zacząć szukać już naprawdę dobrego interkomu, a jakiego to się pewnie dowiecie z kolejnych filmów na kanale. Także to tyle, co chciałbym dodać po sezonie użytkowania tego interkomu. Na dzisiaj to już koniec. Pokazałem Wam swój gadżet. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!